Gazétniczka, pùblicystka, pisarka, znawczëni lëdowégò kùńsztu. Wespółzałożca Zrzeszeniô Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Chòc nié Kaszëbka. Białka mòcnô, robòcô i wëmôgającô, ale z òdemkłim sercem, wiedno rôd pòmòc drëdżémù. Chòc ni mia swòjich dzecy, wëchòwa karno młodëch lëdzy. Młodëch wspòmôgô do dzys, chòc minęło dzewjatnôsce lat òd ji smiercë. Kògùm bëła Izabela Trojanowskô? Ùrodzëła sã dzesątégò lëpińca tysząc dzewieńcset dwadzestego dziewiątego rokù w Gdini. Tu téż zaczęła szkòłã, a cygnęła jã dali ju we Warszawie, gdze razem z familią mieszka òb czas wòjnë. Maturã zda w Gdini, studiowa w Wëższi Szkòle Mòrsczégò Hańdlu w Sopòce i Wëższi Szkòle Ekònomiczny w Szczecënie. Jakno gazétniczka debiutowa na łamach warszawsczégò Ekspresu Wieczornégò. Ju w wiekù dwadziestu dwóch lat zaczęła robic w Dzénnikù Bałtëcczim, a pòtemù w Głosy Wybrzeża. Zajima sã tematama kùlturalnyma, ale nié blós. Domôga sã wëjasnieniô pòwòdów diskriminacje nôleżników antiòkùpacyjny tajny òrganizacje wòjskòwi Grif Pòmòrsczi. Walczëła ò prawa rdzennëch mieszkańców Gduńska. W òsemdzesątym pierszim rokù zaczęła robòtã w Samòrządnoscë, tigòdnikù Solidarnotë. Tam pòzna Ewã Górską, drëszkã i pózniészą wëkònawczëniã swòjégò testamentu.
Izabela była zastępcą redaktora naczelnego, czyli Lecha Bądkowskiego. Ja byłam kierownikiem działu związkowego, więc tym uczestniczyłam w kolegium redakcyjnym. No ale trwało to bardzo krótko, bo wiadomo, wprowadzono stan wojenny trzynastego grudnia. Po wprowadzeniu stanu wojennego Izabela Trojanowska przeszła na wcześniejszą emeryturę i jak gdyby zerwała z tym zawodem dziennikarskim, no bo nie mogła go wykonywać. I dopiero wróciła do dziennikarstwa na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy to zaczęła pracę w telewizji przy magazynie Rodna Zemia, który zresztą zaczął się ukazywać dzięki jej staraniom i to pamiętam, no bardzo, bardzo o to zabiegała.
Jesz za czasów robòtë w Dzénnikù Bałtëcczim Trojanowskô zainteresowa sã kaszëbizną, chòc sama Kaszëbką nie bëła i pò kaszëbskù nie gôda. Jak rzekła w wëwiadze dlô Wòjcecha Czedrowsczégò, to wespółrobòta z Lechã Bądkòwsczim i Francëszkã Fenikòwsczim zainspirowa jã do zajãcô sã kaszëbizną. To oni wciągnęli mnie w krąg spraw kaszubsko-pomorskich. Po części drogą łagodnej perswazji, po części służbowych zaleceń. Przede wszystkim jednak o rozwoju moich regionalnych zainteresowań zadecydowały wspólne z nimi wędrówki z dziennikarskim notatnikiem po Kaszubach.
Iza Trojanowskô bëła bliskô lëdzóm młodim i starim, wszëtczim tim, chtërny chcelë dzejac, nié le dlô Kaszëbów, ale dlô spòłecznoscë, dlô wszëtczich lëdzy. Bò jakbë òna le chca dzejac dlô Kaszëbów, to òna bë sã nie włącza na przikłôd e, w strajk e, w Stoczni Gdińsczi. Òna doch z mòją białką i z jinnyma przërëchtowa taci rezol-, taką rezolucję w imieniu działaczy Zrzeszenia popierającą strajk, nie, w Stoczni Gdińsczi.
Trojanowskô była w karnie tych, co zakładalë Zrzeszenié Kaszëbskò-Pòmòrsczé. To òna była pierwszą redaktorką biuletynu Zrzeszeniô, czyli dzysészi Pomeranii. Jakno pierwszą i jedyną donęcia z Białka była prezeską Zrzeszeniô. I to w najcięższych czasach, w wojnowym stanie.
Myślę, że dobrze przez ten trudny okres przeprowadziła to zrzeszenie też. Myślała, żeby przede wszystkim, żeby is-, y, zrzeszenie istniało, bo zawsze były takie zagrożenia w, na różnych zakrętach historycznych, kiedy tożsamość zrzeszeniowa była zagrożona, bo byliśmy źle widziani. Natomiast, y, no Iza pro-, ster trzymała w ręku i prowadziła tą nawę, no, naprzód, żebyśmy nie zginęli. Nie?
To nie ważne, że białka, to idzie o człowieka wiedno. A jakby już co kto pitał, to Iza, no co więcej, chodziła w buksach. Tej wiemy, co to westrzód Kaszëbów znaczy. Była ona bardziej chłopem czasem, jeżeli idzie o mentalność, jeżeli idzie o robotę, jak wiele, wiele inszych. I temu po prawdzie została tym przednika. A ja po, z drugiej strony to był ten czas, kiedy już partia nie miała żadnego wpływu na to, kto będzie prezesem. Tej mogli wybierać już tak po swojemu.
Każdy mógł robić to, co chciał, to, co uważał, że jest dobre dla kaszëbizny. Ale były taci wyobrażenia małe i taci wielkie. Iza była w gronie tych, co miała wielkie wyobrażenia i o ledzach, o ich obowiązkach, o ich talentach. Jak to miał talent, to musiał go wykorzystać, nie mógł go zostawić poza sobą. Czy to był młody, jak on był studentem, iż ty w takim dzejanim praktycznym z dnia na dzień.
Ty młody, czyli sztuderze z Karna Pomorania, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku nadgrodzele ją medalem Stolema. Trojanowską odbiera medal med spisyrzem Jonem Piepką i ksodem Bernardem Zechtą. Gazetniczka yleda ledowych utwórców i ich dokizę. Całe życie pomaga im jak mogła.
Wiem, że między innymi bardzo pomagała hafciarkom kaszubskim.
Zachowała się właśnie taka korespondencja, w której one dziękują czy informują o otrzymaniu paczki, czy żywnościowej, czy jakąś z odzieżą i tak dalej. Zresztą tym hafciarkom kaszubskim pomogła bardzo mocno, dlatego że te panie na początku nawiązały współpracę, tak, założyły taką spółdzielnię rękodzieło, ale to im zabrała Cepelia. I Cepelia płaciła no, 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 no straszne grosze, niecałe dwa złote za godzinę haftu, a ile można zrobić takiego prawdziwego, artystycznego haftu w ciągu godziny? To jest może jeden kwiatek, jeżeli dobrze idzie. I ona walczyła o to, żeby one dostawały godziwe zarobki i, i rzeczywiście udało się tam potem wynegocjować korzystniejsze ceny. Oficjalne władze nie bardzo przychylnym okiem patrzyły na, na, na te takie zainteresowania regionalizmem i tak dalej. No ale wydaje mi się, że Trojanowska umiała to jakoś tak, tak wszystko ominąć, że, że wydobywała właściwie to, co, co, co najcenniejsze, to znaczy autentycznych twórców ludowych, którym naprawdę pomagała, załatwiała im renty. Korespondencja hafciarek kaszubskich no jest na przykład niesamowita, dlatego że to były prawie niepiśmienne kobiety. Są listy napisane taką drżącą, chwiejną ręką. Cały list składa się z jednego zdania na całą stronę. No już o ortografii nie powiem, co mnie jako polonistkę to do grobu wpędzało. No ale naprawdę ona im pomagała, ona im załatwiała renty, zusy, jeździła w ich sprawach do, do różnych organizacji i, i naprawdę wiele dobrego ludziom zrobiła.
Iza bëła téż westrzód tëch, co promòwelë ùtwórców lëteratury kaszëbsczi. No, tomiczë pòezji niechtërne bëłë przeszëkòwóné przez Izabelã, gwësno Józefa Cejnowe ksążczi, jakie, jakie më wëdôwelë i wiele, wiele jinszich rzeczy. A nôwôżniészô bëła rzecz, to Izy, mëszlã, je pòmysł wëdôwaniô teczek haftu kaszëbsczégò. To bëłë te wydawnictwa, chtërne dôwałë Zrzeszeniu, wydawnictwù dëtka na jinszé rzeczë.
Trojanowskô òkróm te, że wspiera jinëch pisarzi, sama téż pisa. Dzys ùznaje sã, że nôwôżniészą ji ksążką béł Bedeker kaszëbsczi, Małô encyklopediô Kaszëb, jaką napisa mëc z drëszką Różą Òstrowską.
Trojanowskô mô téż na swòjim kònce prowadniczi pò Kaszëbach, w tim dwa napisóné mec z Francëszkiem Mamuszką, zbiérk repòrtażów ò lëdowëch ùtwórcach, pòwiesc dlô młodzëznë, czë zebróny w ti chacie na Dzywczi Górze midzë Swiónowem a Chmielnem i ùkòchónym placu na zemi wspòmnienia z òdbùdowë Gduńska. Ksążka òkróm òpòwiesców zawiérającô téż lëstã lëdzy, jaczi przë òdbùdowie Gduńska robilë. To jednak, z czegò Trojanowskô òsta zapamiãtónô przez nôwiãcy lëdzy, to Rodnô Zemia, program w Telewizji Gduńsk pòswiãcony Kaszëbóm. Dzãka ji staranióm i wedle ji kòncepcji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku òstôł wëemitowóny pierszi dzél programù. Przë Rodny Zemi pòmôgelë ji młodi gazétnicë Eugeniusz i Elżbieta Prëczkòwscë i Artur Jabłońsczi.
Trojanowskô mia ùdbã, żebë zatrzëmac w kadrze ten swiat z pòczątkù lat dzewieńcdzesątëch, żebë pòkazac Kaszëbów na rozmajité ôrtë. I tegò profesora, chtëren gôdô ò ksążce pò kaszëbskù napisóny, i téż tegò gbiura, chtëren przë pòtrôwnicach, malenach, jak sã gôdô w kartësczim, robi. Òna chcała pòkazac Kaszëbë taczima, jaczima są, ale téż zatrzëmac, jak rzekł, to wszëtkò w kadrze, bò òna mia swiądã tegò, że to wszëtkò przemijô, że to gdzes tam sã kùńczi, że to òdlecy, że za pôrãnôsce, pôrãdzesąt lat ten swiat zôs mdze jiny, jo. Dlôte téż òna, mëszlã, tak baro chcała miec przë tim programie młodëch lëdzy, żebë òni zôs pòkôzelë ten kaszëbsczi swiat ze swòjégò pòzdrzatkù.
Më bëlë tuwò nôlepszima infòrmatorama, bò më doch mielë wszãdze znajomëch tuwò na Kaszëbach, nié, swòje familie nawetka, czë krewnëch, czë znajomëch. I jak më wlezlë w, w to, to òni sami gôdelë pò kaszëbskù. Òna e, tak pò prôwdze dobrze rozmiała, że bez pòmòcë e, następnego pokolenia nas, młodych Kaszëbów, ona nie jest w sztandze w zasadzie dłużej pociągnąć tego programu do końca. To, to, to by sobie nie udało, bo jednak <clears throat> miała już te sześćdziesiąt tyle lat, nie, jak się zaczęła Rodna Zemia. To i doch mocna nie była, fizyczne moce odchydała, tym bardziej ona miała świadomość swojej choroby, bo to nie tak, że ona umarła, my tak gadamy nagle, bo tak po prawdzie była, ale choroba była, chudci, nie? Ona na serce, serce miała problemy i, i od przodu, to my też wiedzieli o tym. Także tyłe ten element też jakby dochodził, że ona no, miała doskonale swoja swiąda tego, że, że muszą być następnicy, żeby jedno, że pociągnęli, a drugie, żeby jej pomogli w tej robocie. A trzeci, i myślę, to było też bardzo ważne dla niej, żeby cały czas weryfikować swój pozdrzatk na kaszëbiznę. Bo tyłe też, chociaż ona dobrze do Kaszëbę znała poprzez swoje dzejanie przez całe życie, bardziej może to późniejsze, tak by tak samego do dzieciństwa ona się Kaszëbą nie zajmowała, to przeszło później.
Mimo że Rodnô Zemia była programem telewizyjnym, próżno w niej szukać łedimków same Trojanowści. Posłuchajmy za to i głosy zarejestrowanego na finale konkursu Rodny Mòwë.
Co myślicie o tym konkursie? Czy on ma dla was jakieś znaczenie? Czy zachęca was do zaznajamiania się z literaturą y, kaszubską?
Ja owszem, ja się interesuję, czytam.
Taka szkoła odebrana, że gazetnik jest wiedno na drugim planie, gazetnik nie jest najważniejszy, gazetnik musi być um, za łyka kamerę albo w pisaniu miał um, opisywać świat, a nie siebie i swoje przeczucia. I to nasza przede wszystkim stało we, we, we i taki stary, dobry gazetnik wojskowy.
Ona widza też jakby w mediach, w tym, co so odmikało dla kaszebizny, też taką szansę na to, że ta kaszebizna będzie się rozwija, żeby ta swiąda zmieniwać, bo ona miała też jakby na to pozdrzadk, że te Kaszebi są w jakimś tam dzylu i ona o tym wiedza. I temu ona też na przykład po jakimś czasu już jak Artur Jabłoński już patrz na tego warku gazetnikowi go płacił, to ona go też wypicha, żeby on robił materiały do Polonii, do innych programów. Jo, że on, on już coś tam so nauczył i to, żeby mieć tych ludzi w kuse, bo to było tak po prawdzie nowy, którzy by promowali ta kaszebizna też w innych mediach i wiele szerzej, łekrum programu Rodny Zemi. I myślę, że to też był i taki wielki zamyslenk, żeby jednak wasztułcać tych ludzi, no, taci nie jak no studia, że robią dziennikarstwo, ale tak zbierali doświadczenie w tym, w tej materii gazetnikowej.
My mogli z nią gadać o rozmaitych sprawach, pytać ja o starszych dziejarzów, jak, jak oni dochydali do, do tego, kim oni są, tym, co oni robią. My mogli ja pytać o Solidarność w latach osiemdziesiątych. To do niej na przemiar wymykale so doradcowie Lecha Wałęsy, którzy w Stoczni Gdyńskiej razem strajkowali z robotnikami i przychadali na praźnica we wrześniu do tego mieszkania. Baro w czas reno, tam dyskutowali, wychadali i zes byli w stoczni. I takie historie nas przecigały. My chcemy tego słuchać, ale my też chcemy się czegoś od niej nauczyć. Ona nie ledała ledzy, które są bluz po to, że, że są. <laughs> Ona e, selekcjonowała nas i wybierała bluz tych, które które chcieli naprawdę robić i mieli talent też do tego.
To była masa rozmaitych takich przycinków do myślenia nad sobą, nad tym, gdzie iść, w jakim kierunku. I ona To nie było tak, że òna ce wszëtkò naùcza, bò to je niemòżlëwé, ale inspirowała do wiele rzeczi, do analiz, do własnëch analiz. Trzeba było, bò są pewné tematë, co mòżna tylkò pòdpòwiedzec, ale dali to mùszi sóm. Ni ma radë. I tuwò tak samò, w lëteraturze nicht ce nie naùczi pisac, mòżna co tylkò zasugerowac, nié, lëdzóm, nié, rozmajité rzeczë, co mòżna, co jak ewentualnie pózni òcenic. Ale jak to zrobic, to të mùszisz sóm do te dojińc i më téż tak dochôdelë, ale tëch inspiracji bëło baro wiele, rozmajitëch.
Już to béł taczi czas, czedë më jezdzëlë razã na nagrania, to już jô zaczãła czëtac téż lëteraturã kaszëbską, żebë jednak wiãcy wiedzec na, ten, na tã temã, bò tak jeżlë chòdzy ò strzédną szkòłã czë chùtczi, no nie bëło tegò tak w mòjim żëcym. I to òna téż jakbë mie nastôwia na to, że, że, żebë blós sã téż nie zamikac w ti kaszëbiznie, ale żebë szëkac téż jinszi lëteraturë, a òsoblëwie taczi pòłożony na samorozwój człowieka, żeby w sebie wierzëc i y, konsekwentnie realizowac téż swòje jakbë ùdbë, marzenia i mëszlã, że tuwò w tim dzélu téż òna taczi jakbë na mie cesk czë piãtno swòje y, pòłoża téż.
No i miał tej dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwa, pięć lat. E, człowiek e, też myślał o tym, żeby się żenić, żeby mieć bialka, żeby może rodzynę założyć i my wiele o tym korbile. Ona była e, procemny temu, żeby młodzi ludzie tak w czas e, się żenili. I kiedyś ja spytał, czemu ona tak myślała, czy ona w ogóle była kiedyś żeniała. I się okazało, że, że była, ale była krótko i, e, i to nie był w życiu dobry part, dobry cel i bez to jakby też ona tą, tą swoją radą służyła nama, żeby przemyśleć to wszystko, żeby iść, zanim coś się zrobi, dobrze łeb myśleć to. No ale my nie słuchali.
Izabela Trojanowska miała mocny charakter, była wymagającą, rozmia postawić na swoim. Przy tym wszyścim lëdze jo siunowele i giedają, że nauczyciele są od niej odwiedzi, bezinteresownosce, niejedny dzonka i namową dzys pisią i rozwijają inne swoje talenty.
Ona przede wszystkim chce, żeby jak człowiek się do czegoś zobowiązał, nie, żeby to zrobił, nie? Jak powiedział, że to będzie zrobione za tydzień, to chodziło o to, żeby to było zrobione za tydzień, a jeśli lepiej w pięć dni, albo w cztery dni, albo za nie? A czasem w społecznym dzejaniu, no ja to, ja to, to czedë zrobię, nie? Ale czedë to nie je wiedzieć, a ona chce wiedzieć, kiedy to będzie zrobione. I to czasem może skutkowało tym, że niejedni mówili o nim, że ona była twarda. Ona tak, Jô mëszlã, że òna bëła białką cepłą. Mòja białka gôdô, że òna bëła piãkną kòbiétą. No jô téż jem tegò pòzdrzatkù, że òna bëła piãkną kòbiétą, ale òna bëła téż cepłą.
I pò pòlskù to bë sã rzekło wytrawny, to znaczi òna, òna bëła czasã w kòntaktach jaż takô sëchô, nié? Òna nie lubiła swòjégò wsëczëcô pòkazac. Nie lubiła chwalëc téż za wiele.
Òna bëła kònsekwentnô, baro mòcno. I widzec bëło, że òna mô efektë. Ji dzejanié daje efektë. Absolutnie. I òne, i òne są pòzytiwné. To nie je tak, że òna mùsza cos dokònac, żebë kòmùs zrobic lëchò. Nié, absolutnie. Tak tegò nie bëło. Òna ùdbała so generalnie rzeczë, chtërne më znajemë jakò pòzytiwné, òna to realizowała i bëła kònsekwentnô i dokòna swòjégò.
Mogę powiedzieć, że była wymagająca jako, jako szefowa, ale wymagała od innych, ale wymagała od siebie też. Była bardzo rzetelna. Była osobą bardzo ceniącą sobie lojalność, taką zasadniczą, ale jednocześnie z otwartym sercem, można powiedzieć. No to już mówię jako o człowieku, ale trudno tutaj dziennikarza od człowieka <laughs> też od, oddzielić. Była pogodna, była, była taka, taka radosna, chociaż myślę, że pod koniec życia właśnie tak też troszkę zgorzknie, zgorzkniała jakby. I czasem powtarzała to, co nie ona wymyśliła, ale słyszałam od niej, że im bardziej poznaje ludzi, tym bardziej ceni zwierzęta, tym bardziej kocha psy.
Wiedno ze szczerzą, z, z Miśką, to był pies, który no dłużej żył i no więcej szczekał. A wiedno z Izą owce sedzał obok kierowcy i był ważną personą. To było to. Iza jak przyjechała, to też wiedno widziała, co je do zrobienia. To je do zrobienia. Osobliwie już po tym, jak miała swoją chęć na Dzewczy Górze, to interesowały ją ogródki, kwiaty, wymiana. To Iza.
No wiem, że, że była osobą bardzo towarzyską, miała wielu przyjaciół, miała wielu adoratorów, tak, i to byli ludzie, że tak powiem, o różnym pokroju, wykształceniu, począwszy od, od takich no, wykształconych na stanowiskach, aż do takich, takich no, fanów, jakbyśmy to dzisiaj nazwali.
Z którymi już stara się nie utrzymywać kontaktu. Wyszła za mąż, o czym właściwie prawie nikt nie wiedział. Rodzinę powiadomiła tą naj-, taką najbliższą po fakcie. To małżeństwo trwało chyba niecałe trzy czy cztery lata, no i się rozpadło. A potem miała, no, kilkoro przyjaciół.
Ją bardzo ciągnęło na Dziwczą Górę i jak tylko była y, taka możliwość, jak tylko mm, robiło się trochę cieplej, y, to Iza y, już na Dziwczą Górę jechała. Y, tutaj miała ogródek, który wymaga dużo pracy i ogródkiem się zajmowała. Była zresztą bardzo dumna ze swoich zbiorów najrozmaitszych. Pomagała tutaj osobom w okolicy, jak dowiedziała się, że ktoś potrzebuje pomocy. Załatwiła sąsiadowi, już nieżyjącemu, ale, ale wtedy, kiedy on był bez renty, bez jakichkolwiek pieniędzy, załatwiła mu właśnie rentę. Jak ktoś chorował, chodziła, robiła zastrzyki nawet. Pomagała tutaj, chłopiec w sąsiedztwie był chory na płuca. Poprosiła swoją koleżankę, lekarkę, zawiozła go, pomagała w leczeniu. Także była bardzo otwarta na ludzi.
Nikt sã nie spòdzéł, że Izabela Trojanowskô òdeńdze z te swiata tak chùtkò. Pò jastrach dzewieńcsetnégò piątégò rokù trafiła do bòlëcë. Ze szpitalnégò łóżka redagòwa òstatną Rodną Zemiã. Ò nagrania pòprosëła Ewã Górską, emisji programù ju jednak nie doczeka. Ùmarła w piątk dwudziestego pierwszego łżëkwiata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Miała sześćdziesiąt sześć lat.
Zmarła dwie godziny po moim wyjściu ze szpitala, wtedy w piątek. I było to tym bardziej zaskakujące, że, jak mówię, była naprawdę i dobrym humorze, i dobrej myśli, i wydawało się, że wraca już naprawdę do zdrowia.
Trojanowskô ni mia dzecy ani familie. Pògrzeb wëprawilë ji drëszë. Pół rokù przed smiercą napisała testament. Jegò wëkònawczënią zrobiła Ewã Górską. Cały swój majątk przekazała na fundusz wspiérający młodëch gazétników, przede wszystkim tych radiowych i telewizyjnych, zaangażowónëch w kaszëbiznã. Nie bëło tegò wiele. Chëcz na Dzéwczi Górze, stôré auto i dokôzë lëdowëch artistów zlicytowóné na aukcji. Sygnãło jednak, żebë stipendium bëło przëznôwóné pò dzysészé czasë. Ji priwatné notatczi, lëstë, dokùmentë i ksążczi trafiłë do Mùzeùm Pismieniznë i Mùzyczi Kaszëbskò-Pòmòrsczi we Wejrowie. Dzys Trojanowskô żëje w pômioce drëchów. Pòpichô do przódkù, nie pòzwôlô nie dzejac, przëpòminô gazétnikóm wskôzë i czestëje dobrim kùchã.
Żôl je, że tak chùtkò òdeszła òd nas, nié? Bò jô mëszlã, że bëło bëło wiele dobrégò w Zrzeszenim i Kòle Zrzeszeniégò, jakbë òna ju żëła, i żëła, i dzejała, nié? Dlô Zrzeszeniô Kaszëbsczégò i dlô całi Pòmòrsczi.
Uboczny efekt tego zapisu testamentalnego jest taki, że ja też wrosłam tutaj w te Kaszuby, że ja też się tutaj dobrze czuję i, i to właśnie zawdzięczam Izabeli.
No a gwës jô bë béł dzysô jinym człowiekã, czejbë jô nie spòtkôł Izabelë Trojanowsczi, bò tak jak jô na pòczątkù rzekł, to béł szkólny, to bëła, to béł mentor, to bëła téż w niechtërnëch przëtrôfkach matka nasza. I bez ti szkòłë Izabelë Trojanowsczi jô bë nie béł tim, kim jem.
Trojanowskô gôda ò se, że je agnosticzką. Nimò to wiedno chca krótkò swòji chëczë zbùdowac kaplëczkã, żebë lëdze mielë sã gdze mòdlëc. To marzenié zrealizowelë drëszë rok pò ji smiercë. Figura Christusa Fresoblëwégò stoji przë drodze na Dzéwczą Górã. Izabela Trojanowskô je pòchòwónô w grobie z òjcã na gduńsczim Srebrzëskù.